Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj nagramy nowy filmik, nowy filmik odnośnie tego, jaką formę opodatkowania wybrać. Bardzo ważny temat, temat, który przewija się w internecie i osoby, które zaczynają, chcą założyć swoją firmę, przy zakładaniu właśnie tej firmy, przy wypełnianiu wniosków C I D G mają dylemat, jaką formę opodatkowania wybrać. Dlatego pomyślałem, że stworzę dla Was tą, ten filmik, wszystko wyjaśnimy, wszystkie cztery tak naprawdę formy opodatkowania z dokładnym omówieniem i zaletami dla Was. Przede wszystkim, tak jak już wspomniałem, chcąc założyć własną działalność gospodarczą, podczas jej rejestracji, czyli na druku C I D G, czy to w internecie, w, musimy wybrać, zaznaczyć, jaką odpowiednią formę opodatkowania chcemy wybrać. To, jak założyć firmę, czyli jak wypełnić wniosek w C I D G, czyli jak założyć działalność gospodarczą. Na ten temat również jest stworzony filmik, będzie podlinkowany w opisie lub ewentualnie oczywiście zachęcam Was do skorzystania z aplikacji Zanim Zaczniesz, którą jestem twórcą i w której te wszystkie elementy również się znajdują. Oprócz tego również oczywiście informacje na temat tego, jak założyć firmę, jak założyć spółkę z o o, czy jak sprawdzić pomysł na biznes. Macie tam również polecane konta bankowe, polecane biura rachunkowe, wiele partnerskich działań, których możecie skorzystać o wiele lepszych formach, cenach, no i współpracy. Przechodząc do, do, do dalszych jakby slajdów, wszystko będzie teraz w formie właśnie slajdów, będzie po prostu łatwiej to zrozumieć. Przede wszystkim wybierając formę opodatkowania, musisz dostosować ją do wykonywanej działalności. I tutaj mamy cztery formy opodatkowania i podstawową i z reguły najczęściej stosowaną jest skala podatkowa, czyli zasady ogólne. Tutaj macie to jako na pierwszym slajdzie. Stanowiąca jest to forma opodatkowania przychodów z działalności, ale także przychodów uzyskiwanych w ramach stosunku pracy, umów cywilnoprawnych lub świadczeń uzyskanych z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, czyli zasiłki, renty, emerytury. Kolejną równie często wybieraną formą opodatkowania jest podatek liniowy, stanowiący korzystną alternatywę dla bardziej majętnych przedsiębiorców z uwagi na tą właśnie stałą stawkę podatku dochodowego. Tu jak widzicie zasady ogólne, mamy dwa rodzaje podatku, czyli siedemnaście procent i trzydzieści dwa procent, wszystko w wysokości uzależniona od wysokości dochodu. Podatek liniowy mamy stały, czyli dziewiętnaście procent stała stawka podatku. I oczywiście dalej mamy możliwość skorzystania z zryczałtowanych form opodatkowania, do jakich właśnie zalicza się kartę podatkową oraz ryczałt od przychodów ewidencjonowanych. Czyli ryczałt przede wszystkim ma kilkanaście procent, czyli dwadzieścia, siedemnaście, osiem i pół, pięć i pół procent, trzy procent i dwa procent. Zależy to oczywiście od rodzaju działalności. I na końcu karta podatkowa, zależna między innymi od rodzaju usług, wielkości zatrudnienia na przykład. Idąc dalej. Zaczniemy sobie od początku, czyli zasady ogólne, skala podatkowa. Przede wszystkim skala podatkowa polega na opodatkowaniu dochodu. I tu jest bardzo ważna rzecz, żeby to rozróżnić, dochodu, a nie przychodu, według dwustopniowej skali.
Przede wszystkim tu, jak Wam wyjaśniłem, dochód to jest przychód z działalności gospodarczej, czyli to, co zarabiacie, minus koszty uzyskania przychodu, czyli wasze koszty stałe, czy ogólnie koszty, jakie powstają w danym miesiącu w firmie, na co bierzecie faktury i od tego odejmujecie od właśnie tego przychodu i macie czysty dochód w waszej firmie. Zgodnie z tabelą obowiązującą w dwa tysiące dwudziestym roku, no tutaj niestety to wszystko się zmienia roku do roku, będziemy to jakoś starać się uzupełniać. Skala podatkowa przedstawia się w następujący sposób. W przypadku skorzystania ze skali podatkowej podatnik jest zobowiązany prowadzić księgę przychodów i rozchodów, w której ewidencjonuje swoje przychody i rozchody. Zaliczki na podatek dochodowy przy opodatkowaniu na zasadach ogólnych należy płacić w okresach miesięcznych lub kwartalnych. Tu ważna uwaga, że jeżeli zakładamy pierwszy raz firmę, to jeżeli dobrze pamiętam, to będziemy mogli tylko wybrać opcję kwartalnego rozliczenia, później dopiero możemy to zmienić. No tutaj, jeśli chodzi o ogólne warunki, to mamy jakby opcję kwartalnego, przysługuje tak jakby tym małym podatnikom, którzy nie przekroczyli tam wartości przychodów dwóch milionów euro. No i oczywiście tym właśnie przedsiębiorcom rozpoczynającym działalność gospodarczą. W późniejszym etapie możemy to sobie zmienić na miesięczną rozliczenie. Ja na przykład u siebie mam formę kwartalną. V A T mam miesięcznie, a kwartalny jest właśnie podatek dochodowy. To, tu, tu jest bardzo ważna rzecz, że hmm, zaczynając tą firmę, my mamy te pieniądze na tym koncie, one się tam obracają, więc bardzo ważne jest to, żebyśmy ten pieniądze na podatek dochodowy, który nam będzie wychodził, możemy go sobie sami łatwo policzyć, tak, odejmując ten procent, czy w, w programach księgowych, czy księgowa nam to oblicza, żebyśmy za każdym razem tą opcję tych osiemnaście procent, przepraszam, siedemnaście procent mieli gdzieś schowaną, tak, żeby to odkładać i pilnować tego, żeby nie, nie wychodziło tak, że na koniec miesiąca nie mamy na podatek, bo gdzieś tam zainwestowaliśmy te pieniądze, czy nimi obróciliśmy. Tak samo właśnie w przypadku kwartalnego rozliczenia, no to tutaj zbierają nam się pieniądze z trzech miesięcy, jeśli chodzi o kwartał, i tu również ta kwota robi się coraz większa, więc warto ją mieć gdzieś odłożoną i schowaną, no żeby po prostu nie tracić i mieć to, żeby zapłacić, no bo to mimo wszystko musimy płacić tak czy siak. Idąc dalej, mamy jakby zaliczki należy obliczać i wpłacać na konto odpowiedniego urzędu skarbowego i tutaj teraz mamy taką opcję, że mamy, każdy przedsiębiorca dostaje swój indywidualny rachunek podatkowy i płacimy go zawsze w terminie do dwudziestego dnia miesiąca następującego po okresie rozliczeniowym, czyli na przykład to jest w formie jakby kwartału, tak, i, i miesięcznego, czyli jeżeli na, y, mamy kwartalnie i teraz mieliśmy lipiec, sierpień, wrzesień, no to w październiku płacimy właśnie za te miesiące trzy. Jak jeżeli mamy to miesięcznie, no to przyjmijmy na to, że mamy teraz październik, no to płaciliśmy za, będziemy płacić za wrzesień. Hmm. Idąc dalej, w sytuacji, gdy jakby wspomniana data przypadku przypada na dzień wolny, na przykład ten dwudziesty wpada nam na przykład na sobotę lub niedzielę, czy tam dzień wolny od pracy, wówczas zaliczkę należy uiścić najbliższego dnia roboczego, ale wiecie, tak naprawdę zaczynamy z systemami, na przykład jeżeli się zdecydujemy na księgowość online typu WFirma, Infact czy iFirma, to, to tak naprawdę ten system będzie nam wszystko obliczał. Klikamy sobie tylko wylicz i pokazuje nam, kiedy mamy zapłacić, pilnuje nam tego system, czy tak samo jeżeli będziemy mieli księgową, to również księgowa nas będzie pilnowała, czy czasami nawet same księgowe, jeżeli dajemy dostęp do opłacenia, to tymi rzeczami się zajmują. Wszystko zależy od Was. Teraz już no, mamy czasy, w których nie musimy tego samemu jakoś wyliczać i tworzyć, yy, gdzieś zapisywać i, i mieć to w kalendarzu zaznaczone. Trzeba o tym pamiętać, bo są te daty i, i daty są ważne dla nas, ale my jakby no, systemy mamy tak rozwinięte, że wszystko będą nam opłacać. Po zakończeniu roku podatkowego jakby podatnik na koniec roku, którzy korzystamy z tych zasad ogólnych, musimy złożyć zeznanie roczne P I T trzydzieści sześć. To jest naprawdę udręka dla niektórych, bo jeżeli jeszcze gdzieś jesteśmy zatrudnieni, no to dostajemy P I T, chyba tam jest jedenaście, no i my musimy go też wliczyć w ten P I T trzydzieści sześć, wszystko łączyć. No, dużo razy też, jak wspominałem, mamy tutaj systemy, które nam pomagają w tych rozliczeniach nawet P I T-ów, więc myślę, że bez problemu sobie z tym też poradzicie. No oczywiście rozliczamy się do trzydziestego kwietnia kolejnego roku podatkowego. Dalej. Tu mamy wszystko ładnie sobie wyliczyliśmy. Teraz Wam pokazuję właśnie wady i zalety, czy zalety i wady tego, tego wyboru, czyli na zasadach ogólnych opodatkowania. Zaletami przede wszystkim prawo do skorzystania z ulg podatkowych, mamy je przeróżne, możemy je wykorzystać. Prawo do wspólnego rozliczania z małżonkiem, mamy prawo do rozliczania jako osoba samotnie wychowująca dziecko, możliwość skorzystania z kredytu podatkowego, co często się zdarza, że będziemy takie mm, zaciągać na firmy, jeżeli chcielibyśmy się rozwijać. Prawo do pomniejszania osiągniętych przychodów o poniesione koszty uzyskania przychodu, czyli właśnie to odliczenie, plus prawo do rozliczenia wszystkich przychodów opodatkowanych skalą podatkową w jednym zeznaniu rocznym, czyli wszystko wpisujemy w jeden P I T. Co do wad, no to przede wszystkim po przekroczeniu dochodu mamy osiemdziesiąt pięć tysięcy, tak jak wam wcześniejszy, na wcześniejszym slajdzie tu cofniemy, pokazywałem, czyli jakby do tych osiemdziesięciu pięciu tysięcy pięciuset dwudziestu ośmiu złotych mamy siedemnaście procent podatku dochodowego. Jeżeli przekraczamy ten podatek powyżej osiemdziesięciu pięciu tysięcy, no to mamy tą kwotę właśnie czternaście tysięcy pięćset trzydzieści dziewięć złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy plus te trzydzieści dwa procent nadwyżki ponad właśnie ten stan. Wtedy mamy te trzydzieści dwa procent liczone, więc tu warto się zastanowić, jak ta firma nasza będzie wyglądała, jakie mamy założenia zarobkowe i tu wybór należy do Was, czy właśnie na zasadach ogólnych, czy na przykład na zasadach podatku liniowego.
Tu idąc dalej, czyli właśnie jakby z tych wad po przekroczeniu tego kwotu, kwoty mamy już wyższy podatek trzydzieści dwa procent, on jest dość spory. Później mamy obowiązek prowadzenia podatkowej księgi przychodów i rozchodów, no ale oczywiście system, z którego będziemy korzystać, czy księgowa, wszystko będą nam prowadzić. Więcej formalności związanych z dokumentacją firmową, czyli wszystkie faktury, dokumenty, pity, rozliczenia, deklaracje, to musimy, o takie rzeczy musimy zadbać. Dalej, mamy podatek liniowy, czyli drugi podatek, który był wymieniony w, na początku. W przypadku podatku liniowego tutaj mamy tak, że przedsiębiorca opodatkowuje dochód, czyli przychód minus koszty, jedną stawką podatku, czyli dziewiętnaście procent, bez względu na jego wysokość oraz należy prowadzić podatkową księgę przychodów i rozchodów, tak jak w przypadku wcześniejszego jakby na zasadach ogólnych. Zaliczki na podatek dochodowy w przypadku podatku liniowego również tak samo płacimy miesięcznie lub kwartalnie, tak samo możemy to uzyskać, czyli kwartalnie na początku, później miesięcznie i przy czym jakby ten kwartalny sposób jakby możemy mieć tak na początku, a później ten miesięczny, no i oczywiście płacimy go też na ten indywidualny mikrorachunek, no i do dwudziestego dnia każdego poprzedzającego miesiąca. Tak naprawdę, jeśli chodzi o podatek liniowy, no to tyle z tego, bo po zakończeniu roku, no to też mamy P I T trzydzieści sześć L, do którego wpisujemy wszystko, też go składamy do trzydziestego dnia. No i jeśli chodzi o zalety i wady, to, to tutaj przede wszystkim zalet: jedna stawka podatku bez względu na wysokość osiągniętego dochodu. W tej formie nie łączymy się dochodów uzyskanych z różnych źródeł, co oznacza, że dochody opodatkowane liniowo nie będą miały wpływu na podwyższenie stawki podatku od dochodów, które są opodatkowane według skali podatkowej, czyli te siedemnaście lub trzydzieści dwa procent. Sposób wyliczenia podatku jest łatwiejszy, ponieważ nie trzeba tutaj pamiętać o skali podatkowej, stała stawka to dziewiętnaście procent oraz o kwocie zmniejszającej podatek, no i mamy możliwość odliczenia od przychodu poniesionych kosztów podatkowych. Co do wad, no to jest trochę więcej. Brak prawa do skorzystania z większości ulg podatkowych, brak prawa do kredytu podatkowego, brak prawa do wspólnego rozliczenia z małżonkiem, brak prawa do wspólnego rozliczenia z dzieckiem jako osoba samotnie wychowująca to dziecko, no i brak kwoty wolnej od podatku. Więc dlatego tutaj też jest to nazywany, podatek jest wybierany przez bardziej zamożnych osoby, bo te osoby o takich rzeczach nie myślą, jak jakieś ulgi yy, czy, czy kredyty podatkowe, bo po prostu <laughs> dużo zarabiają i mogą sobie jakby odpuścić ten temat. Dalej, czwarty, nie czwarty, trzeci podatek, czyli ryczałt od przychodów ewidencjonowanych. Yy, I tutaj Tu trzeba się przygotować na to, bo ryczałt od przychodów ewidencjonowanych jest dość specyficzną formą opodatkowania, w przypadku której przedsiębiorca no, nie może pomniejszyć osiąganych przychodów o poniesione koszty podatkowe. To jest jedna z ważnych rzeczy. Druga sprawa, jednak jakby swego rodzaju rekompensatą są jakby przeróżne niskie stawki ryczałtu, zaczynając od najmniejszej, czyli dwa procent, trzy procent, pięć i pół procent, osiem i pół procent, dziesięć procent, dwanaście procent i siedemnaście procent oraz dwadzieścia procent. W zależności to wszystko oczywiście od rodzaju wykonywanej działalności gospodarczej. I tutaj też jest tak, że jest formą opodatkowania, jaką ryczałt nie może skorzystać każdy przedsiębiorca. No, nie każdy przedsiębiorca. Bardziej jest to przeznaczone dla osób fizycznych uzyskujących przychód z pozarolniczej działalności gospodarczej, czyli po prostu prowadzących firmę, które w przypadku poprzedzającym roku podatkowym na przykład uzyskały przychód z tej działalności prowadzącej wyłącznie samodzielnie w wysokości nieprzekraczającej dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, musi być to nie, <laughs> lub osoby, które na przykład uzyskały przychody wyłącznie z działalności prowadzonej w formie spółki, a suma przychodów wspólników spółki z tej działalności nie przekroczyła właśnie tej kwoty dwustu pięćdziesięciu tysięcy euro. Ta forma opodatkowania jest przeznaczona także dla osób rozpoczynających działalność w danym roku podatkowym, no, które nie korzystały z opodatkowania w formie karty podatkowej, czyli tej, co zaraz będziemy sobie omawiać, bez względu na wysokość osiąganych przychodów. Dodatkowo ustawa o zryczałtowanym podatku dochodowym wymienia jakby taki jest katalog działalności, które bezwzględnie nie mogą korzystać po prostu z tego podatków, tak? Więc tam jest najważniejsze rzecz sprawdzenie tego i sprawdzenie, czy tą działalność, którą chcemy wykorzystywać, ona nie jest przypadkiem w tym katalogu, tak żebyśmy mogli z niej skorzystać lub nie. Warto to sobie zweryfikować i sprawdzić to dokładnie. Jeśli chodzi o podatek dochodowy, to w przypadku opodatkowania ryczałtem przedsiębiorca powinien wpłacać podatek, czyli tą zaliczkę w formie miesięcznej lub kwartalnej i tutaj w przypadku rozliczenia miesięcznego no, zaliczkę należy wpłacić do Urzędu Skarbowego do dwudziestego dnia miesiąca, w miesiącu poprzedzającym, za miesiąc poprzedzający, czyli tak jak w przypadku pozostałych. Jeśli chodzi o kwartalne rozliczenie, również jest to tak samo do dwudziestego, przy czym jakby jeśli mamy tutaj grudzień, no to jest tam wyznaczony ten podatek, można opłacić jakby przed upływem złożenia tego P I T u dwadzieścia osiem, bo w tym przypadku składamy P I T dwadzieścia osiem, to prawdopodobnie do końca lutego możemy spłacić podatek, zapłacić za, za grudzień. I tak naprawdę kwartalny nie jest dostępny dla każdego. Mogą korzystać z niego jedynie ci przedsiębiorcy, u których jakby otrzymane przychody z działalności prowadzonej samodzielnie lub przychody ze spółki no nie przekroczyły tej wartości dwudziestu pięciu tysięcy euro. Należy wtedy naliczkę obliczyć i wpłacić na konto urzędu do dwudziestego miesiąca następujący po danym kwartale.
Wpłacamy to standardowo jak we wszystkich urzędach, tak jak wspominałem wam to wcześniej. Czyli jest to bardziej podatek przekombinowany moim zdaniem. Trzeba dokładnie zapoznać się z tym, czy warto wchodzić na ryczałt, czy ta jakby według tej działalności, tak? Czyli jeżeli wiemy, jaka jest ta działalność, no to dopiero wtedy decydujemy się, czy warto wybrać i czy ona będzie pasowała no, do tych, jakby do tego podatku. Tutaj macie dokładnie to, co powiedziałem wcześniej, tylko mm, no, przeminąłem, nie przeminąłem do końca całego slajdu. Co do obowiązków, bo to też jest bardzo ważne. Podatnik, który korzysta z ryczałtu, jest zobligowany do prowadzenia ewidencji przychodów oraz właśnie ma też kilka innych obowiązków. Trzeba sporządzać spis z natury w przypadku zmiany wspólnika, a na także na dzień likwidacji działalności. Musi posiadać i przechowywać dowód zakupu, czy tam dowody zakupy, zakupu, prowadzenie wykazów środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych, musimy o to też również zadbać i musimy też również zadbać o sporządzenie wykazu składników majątku w przypadku przekształcenia przedsiębiorcy będącego osobą na przykład fizyczną w jednostkę jednoosobową, na przykład spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, więc te elementy trzeba pamiętać i o nie zadbać. Idąc dalej, ostatni podatek, czyli karta podatkowa. Karta podatkowa, no jest to też jakby zryczałtowana forma opodatkowania, tak jak wcześniejszy podatek. Wartość wpłaconego na konto Urzędu Skarbowego podatku nie odzwierciedla w żaden sposób jakby osiąganych przez podmiot przychodów. Co ważne, ustawka karty podatkowej zależna jest od kilku czynników, takich jak na przykład właśnie rodzaj wykonywanej działalności, wielkość zatrudnienia, jakby wpływa również wielkość miasta, w którym będziemy prowadzić tą działalność, tak? Czyli ta miejscowość, i ona jest ustalana przez urząd standardowo dla każdego innego miasta, więc jak będziecie w dużym mieście, będzie to trochę wyższa pewnie stawka, jeżeli będziecie w małych miasteczkach, będzie to niższa stawka, więc tak samo tu wpływ ma na to ten rozmiar prowadzenia działalności. No, jest, jest kilka takich um, rzeczy uzależnionych od tego, jaka wysokość jest tego podatku ustalana i ona jest ustalana przez urząd. I tutaj karta podatkowa przeznaczona jest jedynie dla tych podmiotów, bo to też nie jest dla wszystkich, fajnie może sobie brzmieć, ale ona nie jest dla wszystkich. Jest tam wymienione, dla jakich podmiotów ona, jakby dla jakich działalności może być wykorzystywana ten podatek, czyli ta karta podatkowa. I też bardzo ważne, że tą kartę podatkową, jeżeli chcemy być na tej karcie podatkowej, bo nasza działalność się zgadza z tym, ona będzie, ją trzeba zgłosić wcześniej przed założeniem działalności do urzędu.
że chcemy być na karcie podatkowej, żeby wydali oficjalne pismo. No i tutaj jest właśnie jakby ta jakby te rodzaje działalności, jakie pasują do karty, są określone w artykule dwudziestym trzecim ustawy pierwszej ustawy o zryczałtowanym podatku dochodowym. Na przykład tam mogą wejść usługi rozrywkowe, opieka domowa nad dziećmi, opieka nad osobami chorymi i tak dalej, i tak dalej. Warto się zorientować wcześniej, nad czym, czy będziemy pasować nasze działalność do tego, jak w przypadku wcześniejszego podatku. Jeśli chodzi o kartę podatkową, jeszcze mm, są jakby podatnicy wybierający tą kartę nie mają obowiązku prowadzenia książki przychodów i rozchodów, mm, więc tutaj mamy totalny luzik. Jednak mamy kilka innych zobowiązań, na przykład wydawanie rachunków i faktur na żądanie klienta, prowadzenie ewidencji zatrudnienia, o ile będziemy kogoś zatrudniać, rozliczanie zaliczek na podatek oraz składek Z U S za, od przychodów na przykład zatrudnionych przez nas pracowników. Płacenie podatku musimy też mieć w formie karty podatkowej, płacimy do siódmego dnia następnego miesiąca za miesiąc poprzedni. No i złożenie formularzu składamy P I T wcześniej, nie do trzydziestego kwietnia, tylko P I T składamy do trzydziestego pierwszego stycznia, czyli ta roczna deklaracja, P I T szesnaście A dokładnie. No i na przykład musimy informować o wszelkich zmianach stanu na przykład zatrudnienia i sporządzać tak samo wykaz składników majątku w przypadku likwidacji działalności gospodarczej, tak jak w przypadku wcześniejszej formy opodatkowania. Co do zalet i wad. No, zalety: niska i jednolita wartość podatku płaconego okresowo, brak obowiązku prowadzenia książki przychodów i rozchodów, no i brak jakby opłacenia, jakby płacona niezależnie od osiąganych przychodów, tak? I będziemy zapłacić bardzo duży przychód, no to ta forma, ten procent nam się nie zmieni, tak jak w przypadku na zasadach ogólnych, że wskoczy nam na przykład na trzydzieści dwa procent. Co do wad, od przychodów nie można odliczyć kosztów uzyskania przychodu, możliwość odliczenia wyłącznie składki na ubezpieczenie zdrowotne, możemy, tam jest siedem i siedem i pół procent. No i tak naprawdę to tyle. Mamy omówione dokładnie, więc według tego możecie się zastanowić, sprawdzić, która, który podatek, która forma opodatkowania będzie pasowała do waszej działalności. Zazwyczaj wybiera się tą formę pierwszą, czyli na zasadach ogólnych i według niej działamy. Nie jest trudna, nie jest, nie utrudnia nam niczego, nie jest w miarę zrozumiała, możemy to wszystko sobie ogarnąć, ale jeżeli będziecie prowadzić inną działalność, oczywiście koniecznie dopasujcie i sprawdźcie. Przede wszystkim musicie sprawdzić, tak, jakie są na zasadach jakie działalność będziecie prowadzić, bo wiecie o tym, i dopasować i posprawdzać, czy w tych dwóch ostatnich formach opodatkowania któraś ta wasza działalność będzie pasować i to się będzie wam sprawdzało. Ważna rzecz, jeżeli macie znajomą księgową lub po prostu jeżeli nie jesteście sami pewni, warto się odezwać do jakiejś firmy księgowej, napisać do nich lub pojechać osobiście, powiedzieć, że chcemy założyć działalność gospodarczą, tylko nie bardzo wiemy, jaki podatek wybrać. I to oni nam też pomogą wtedy dopasować, bo się zapytają, przeanalizują nasz pomysł na biznes i będą, będzie łatwiej. Oczywiście te biura rachunkowe możecie znaleźć również w aplikacji. Aplikacji zanimzaczniesz, yy, znajdziecie ją oczywiście w, na Androidzie, czyli w Google Play, na App Store. Yy, możecie tam sprawdzić pomysł na biznes i założyć po prostu z aplikacją firmę. Macie wyszukiwarkę kodów P K D, yy, macie polecane biura rachunkowe, biura wirtualne, kancelarie, yy, macie różne jakby inne firmy, które z nami współpracują, z których możecie skorzystać. Bardzo dużo informacji o RODO, no jest bardzo, bardzo sporo informacji, więc zachęcam Was do pobrania. Tyle ode mnie. Miłego dnia Wam życzę. Trzymajcie się, cześć.